Witajcie, z tej strony ja, Filip, jest odcinek, widzowie, jest ze mną Juras.
Hello.
Widzowie, mamy nowy serwer. W ogóle inaczej się zmienił. Do teraz nie było takiej rzeczy, nie. Do teraz, no nie da się wyleczyć. Do tego miejsca polepszyliśmy serwer, nie Juras? O wiele bardziej, nie? Tutaj jest strefa A. No po co mnie tutaj przeteleportowałeś, nie? No Jura! Nie no, w sumie to usuniemy później, bo tutaj zrobimy kolejną rzecz, nie?
Mhm.
Już myślałam, że było usunąć odcinek, ale dobra. Widzowie, no tutaj jeszcze pracujemy. Oczywiście, kiedy ktoś będzie miał cheaty, trafi do tego miejsca. Będzie bardziej te miejsce będzie lepsze, ulepszone będzie gdzie indziej. Nie?
No.
W ogóle i ten. I widzowie. Dobra. Spawn. To jest spawn. Na spawnie możecie znaleźć... <laughs>
Napisz ukośnik spawn. Ej, napisz ukośnik spawn.
Ej, czemu ten wieśniok się usunął?
O kurde.
Dobra, nieważne, ja kliknąłem, że to jajko.
A.
Ja kliknąłem tylko to jajko i zniknął. No dobra, to później będzie po prostu. Możecie już wbijać, bo i jutro w piątek będzie... O której będzie?
Jutro w piątek, ale
Jutro w piątek 15? 15?
może.
Tak, 15, 16, nie? Dodaliśmy nowe, ostatnią zbrojkę ochrona 4 i te nedery, te nederowe i to, co wam brakowało, więcej tych generatorów, bo już nie będziemy musieli zmieniać, a wy już nie będziecie musieli czekać, nie? No i teraz jest część PvP, że po prostu wchodzicie, zjeżdżacie, bicie pyk, wchodzicie. Tutaj są takie rzeczy. Może dodamy coś do tych domków. Czasami mogą być skrzynie z rzeczami i temkami dobrymi, że będą te, że już nie będzie ta druga waluta, tylko już te rzeźbione netherowe cegły. No, mam tutaj.
<laughs> Jak ja wyglądam. Ej, pa na to. Ej, pa i pa. Pa na to. Dobra. I no i oczywiście nie musiało zabraknąć tego, więc dodaliśmy. Teraz już jest o wiele lepiej. Ale nie ma tych noży, żeby też trochę utrudnić. I widzowie, właśnie na live'ie będziemy grać. Możecie nas spotkać, możecie nas zabić, nie?
No.
Jeszcze dodamy początkowe takie, że dodamy, że będzie po prostu można dostawać, ale to już później, nie? Dobra, chodź już do. Dobra, no to widzowie, no to cześć!